U nas dzisiaj piękna pogoda. Podlewam właśnie to, co w szklarni zostało. Pomiędzy no wory z ziemią, wory z jakimiś rzeczami, których używałam. Dwie oliwki podlane. Fajnie się tutaj przezimowały. No i tam jeszcze co nieco rośnie. Co tam jest? Liść laurowy. Po prawej jest rozmaryn, a po lewej mi się wydawało, że to jest też rozmaryn, ale to jest jakaś odmiana magii. Tak, zaraz przyjdę, Jasieczku. Niech mi ktoś powie, da jakąś złotą radę, metodę, jak wyrywać te trawki. Najgorsze, że wiecie, nic tu nie mogę włożyć, bo jest naprawdę mała ta przestrzeń, a jak ja to próbuję wyrwać, no to właśnie nie idzie z korzeniem, tylko widzicie, tak o, to zaraz znowu jest takie długie. Wróciłyśmy z Liwcią ze sklepu. Fajnie już tak wszystko cieszy, jak to jest podświetlone.